Witam serdecznie na moim kanale wszystkie rybki na czytaniu wrześniowym. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi, czytanie miesięczne. Tasuję dla Was karty, rybki, wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi, wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi. Jedna karta tutaj już pierwsza nam wypadła. Rybki dwa tysiące dwudziesty drugi, czytanie miesięczne, wrzesień. Co u rybek będzie słychać, ok? Pierwsza y, karta wypadła tutaj na y, miłość, teraz rodzina, praca oraz wy. Co jest przed wami ukryte oraz rada. Dobrze, moi drodzy, jak to wygląda tutaj na czytanie wrześniowe. Jeżeli chodzi o miłość tutaj, no to rybki mają sytuację taką tutaj, przychodzi do Was lekcja, moi drodzy. Lekcja tutaj miłości, jest do Was jakaś tutaj nauka, z czegoś tutaj będziecie musieli wyciągnąć wnioski. To jest taka relacja, która ma Was po prostu coś nauczyć. Nie jest to nic, co mogłoby tutaj być trwałe. W każdym przypadku tutaj jest mniejszość taka, aczkolwiek widnieje tutaj taki promyczek, tutaj właśnie cień nadziei, właśnie taki, że tutaj będzie możliwa relacja na dłuższy okres, ale głównie tutaj chodzi o to, abyście się przede wszystkim skupiali na tym, co musicie się tutaj nauczyć, czyli na przykład jak nie postępować w relacji. Może w poprzednich relacjach postępowaliście w jakiś sposób, który nie do końca był ok w stosunku do partnera i coś tutaj przychodzi, co właśnie musicie wyciągnąć z tego wnioski. Tak samo osoba, która do Was przychodzi, jest osobą, która możliwe da Wam do zrozumienia, jakiej osoby nie powinniście tutaj wybierać albo powinniście, bo niektóre osoby jest pokazane, że jest część tutaj taka, że będą zadowoleni z tego związku, a część, że nie. Także tutaj wszystko zależy od Was, w jakim tutaj stopniu, kierunku pójdziecie, moi drodzy. Także na miłość tutaj coś się dzieje. Wrzesień jest dosyć ciekawą kartą tutaj, w każdym bądź razie przychodzi ktoś do Was. Jeżeli chodzi o rodzinę, no to jeżeli chodzi o rodzinę, to mamy tutaj kartę wisielca. Karta wisielca numer dwanaście, Wielkie Arkana, no tutaj się coś zawiesza, moi drodzy. Jeżeli coś liczyliśmy, że będzie szło naprzód, jakieś stosunki, relacje rodzinne ogólnie tutaj, czy pogodzenie się z kimś, czy wyjaśnienie jakichś sytuacji spadkowych na przykład, no to tutaj też nie będzie to tutaj żadnej informacji na temat, żadnej odpowiedzi po prostu dla Was, żadnego wyjaśnienia, nic się nie rusza do przodu, wszystko stoi w miejscu jak stało. Także tutaj we wrześniu się nic nam, Wam tutaj nie zmienia, drogie rybki. Jeżeli chodzi o pracę, no to praca tutaj, moi drodzy, w Waszym otoczeniu jest osoba, która tutaj może Wam zazdrościć, osoba manipulacyjna, rozpowiadająca o Was plotki, która tutaj próbuje na swoją korzyść Was po prostu w jakiś sposób tutaj w złym świetle postawić na własną korzyść. Jest to osoba, może być kobieta, może być mężczyzna, to jest osoba, która w tym miejscu już ma przede wszystkim duże doświadczenie, ta osoba ma. A jak Wy prezentujecie się tutaj w tym miesiącu wrześniu, drogie rybki, no to u Was tutaj wygląda, ta karta mówi o trzy różdżki, mówi o tym, abyście Wy dokonali wyboru, moi drodzy, bo nie ruszycie sami ze sobą, jeżeli nie, nie podejmiecie takiej drogi, ścieżki swojej, jeżeli nie obierzecie takiej ścieżki swojej rozwojowej, duchowej, w jakim kierunku tak naprawdę chcecie iść, bo jest tutaj pokazane takie rozdroże i jakbyście wy na tym rozdrożu właśnie stali i zastanawiali się po prostu, w którym kierunku tutaj się udać. Także stoi przed wami tutaj wybór. Dobrze, moi drodzy, teraz co jest przed wami ukryte? Przed wami co jest ukryte tutaj, moi drodzy? Przed wami ukryta jest informacja na temat tego, że wasza praca wkładana ogólnie w wiele tutaj sytuacji życiowych, praca wasza, która zostanie tutaj włożona, ona wam przyniesie efekty. Ona wam przyniesie efekty, tylko wystarczy na nie troszeczkę poczekać i rozejrzeć się dobrze, moi drodzy. Bo tutaj jest taka też informacja o tym, że coś, co tak na pierwszy rzut oka wydaje się nieciekawe i niekorzystne, może okazać się dla Was bardzo korzystne w miesiącu wrześniu. Jeżeli chodzi o radę dla Was, moi drodzy, radą jest, aby skupić się na takim um, przyjacielstwie, wsparciu w rodzinie, w, w pracy, dla samego siebie, być bardzo dobrym, uczciwym, no i ciepłym takim. Tutaj jest bardzo potrzeba, taka dla Was jest rada takiej energii pozytywnej, która będzie Was otaczała w, w miesiącu wrześniu. Także skupcie się na tym, jaka energia tutaj jest wokoło Was, moi drodzy. Dobrze, teraz jakie osoby tutaj są dla Was ważne w miesiącu wrześniu, drogie rybki? Tasuję dla Was karty. Jakie osoby są ważne w miesiącu wrzesień dla rybek? Miesiąc wrzesień.
Miesiąc wrzesień, rybki. Dobrze. W miesiącu wrześniu, jakie osoby tutaj będą dla Was ważne? Mhm. Dobrze. Eee, tak. Wezmę sobie tutaj te karty koło siebie, żeby sobie dobrze się tu przyjrzeć. Eee, dobrze, moi drodzy, tutaj karty ogólnie, które są, e, e, które teraz wylosowane, to jest tutaj wieża, numer szesnaście, to jest znowu Wielkie Arkana. Jeżeli chodzi o osoby w Waszym otoczeniu, które są ważne, to są osoby takie, które e, były kiedyś u Was w życiu, odeszły i być może teraz wrócą. Tylko że to nie jest powiedziane kwestia taka ogólnie, że i fizycznie do Was wrócą, ale mogą do Was wrócić po prostu w sposób taki duchowy, że Wy będziecie o tych osobach myśleć, wspominać. Ale to są osoby, które bardzo w życiu pozmieniały, drogie rybki. To są osoby, które dużo wniosły do Waszego życia, dużo zmian tutaj nastąpiło i to były drastyczne zmiany. Niekoniecznie negatywne, mogły być to też pozytywne zmiany. I tutaj pokazuje się osoba z podznaku, z trygonu Ziemi ogólnie. Z trygonu Ziemi, osoba tutaj w Waszym otoczeniu, która może być ważna, osoba spokojna, szanowana, osoba, która jest powolna w swoich działaniach, taka dosyć troszeczkę flegmatyczna, ale jest skupiona przede wszystkim na, na sobie i na rzeczach, które robi w sposób taki, który mógłby Was intrygować, bo ta osoba robi to wszystko z taką inteligencją. To może być, powiem Wam tutaj, przede wszystkim kobieta. Nawet bym tutaj nie mówiła, żeby odwracać, bo tutaj jest jasno, że to będzie kobieta. Kobieta, nie, nie chcę powiedzieć starsza, bo to zależy też, w jakim wieku jesteście. To będzie kobieta w około trzydziestu czterdziestu lat, moi drodzy. O tak to powiem. trzydziestu czterdziestu lat kobieta będzie dla Was w tym miesiącu ważna, drogie rybki. I to może być kobieta, czy blondynka, czy brunetka. Akurat tutaj możli- możliwości jest wiele. I osoba, która dużo poświęciła w swoim życiu dla dobra czegoś innego, moi drodzy, dla dobra kogoś. I Wy o tym wiecie. No ciekawa bardzo tutaj sytuacja dla Was, rybki. Taka ciekawa dosyć dla Was karta. I ta osoba też tutaj, co do Was przyjdzie, ona będzie potrzebowała takiej troszeczkę jakby takiego ruchu, żebyście Wy doradzili w jakiś sposób tej osobie, Co powinna zrobić w tej sytuacji, czy w tej. Także ta osoba, która do Was tutaj przychodzi, jest osobą w jakiejś stagnacji. Dobrze, moi drodzy, to było dla Was czytanko na wrzesień. Dosyć szybko nawet poszło. No, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli jesteś na moim kanale pierwszy raz, no to zapraszam do zasubskrybowania. Również jeżeli nie subskrybujesz jeszcze, no to zapraszam tam do kliknięcia na ten dzwoneczek. Będziecie wtedy też dostawali powiadomienia o nowych filmach. Jeżeli macie ochotę, no to też zapraszam do polajkowania tego filmu, będzie mi bardzo miło. Cieszę się bardzo, że mogę dla Was tutaj już z powrotem nagrywać. Zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się cieplutko i oby wszystko, co dobre, spełniło się Wam. Cześć!